Piłka nożna bardzo często jest szansą lepszego życia dla chłopców z biednych rodzin, którzy mieli trudne dzieciństwo. Takich przykładów można wymieniać bez końca. Dzięki charakterowi i podejściu do życia udaje im się bardzo często wyjść z biedy i niedostatku. W dzisiejszym odcinku chciałbym się skupić na pewnej historii, w której głównym bohaterem jest pewien bramkarz. Przed wami niezwykła historia Edouarda Mendy'ego. Zapraszam do oglądania. Początki Mendy'ego w piłce nożnej były niezwykle skomplikowane i trudne. Jego pierwszym seniorskim zespołem była drużyna Cherbourga, do której trafił w dwa tysiące jedenastym roku. W dwa tysiące czternastym roku przyszedł jeden z największych kryzysów Senegalczyka w karierze. Był to czas zawodowej niepewności oraz oczekiwania na dziecko. W momencie, gdy potrzebował pracy i pieniędzy jak nigdy dotąd, czwartoligowy klub postanowił nie przedłużać z nim współpracy. Mendy swojego czasu zdradził kulisy tej sytuacji. Cherbourg zdecydowało się mnie pozbyć, a ja usilnie starałem się skontaktować z moim agentem. Zostawiałem mu wiadomości głosowe, wysyłałem es em esy, ale on nie odpowiadał. Robiłem to każdego dnia, aż w końcu nadszedł ostatni dzień okna. Nie miał nawet odwagi, by porozmawiać ze mną bezpośrednio. Kiedy w końcu zdecydował się odpowiedzieć, napisał tylko: przepraszam, jest ostatni dzień okna i nie będę w stanie znaleźć ci nowego klubu. Nie podpiszesz z nikim kontraktu. Mogę zasugerować, żebyś poszukał pracy i trenował na własną rękę. Mendy znalazł się w bardzo złej sytuacji materialnej. Edouard wraz ze swoją partnerką musieli przeprowadzić się do rodzinnego domu, gdzie utrzymywali się z zasiłku dla bezrobotnych. To jednak nie załamało podejścia Mendy'ego, który wraz ze swoim bratem ćwiczył i utrzymywał formę. Pomimo tego Edouard zdawał sobie sprawę z tego, że taki stan rzeczy nie może trwać wiecznie. Wiedziałem, że muszę znaleźć rozwiązanie, albo znaleźć klub, gdzie mógłbym grać profesjonalnie, albo iść do pracy jak każdy inny. To był trudny okres, bo zmagałem się z tym dylematem. Jedno było tym, co mógłbym zrobić, drugie tym, co chciałbym zrobić. Zacząłem wysyłać podania o pracę. Swego czasu dużo studiowałem, byłem dobry w biznesie. Jak się później okazało, Mendy dostał szansę, którą udało mu się wykorzystać. Jego drogi prowadziły do kolegi, który zaproponował mu pewną formę współpracy. Miałem kolegę, który prowadził sklep z męską odzieżą. Był przekonany, że mógłbym się u niego sprawdzić. Zaoferował mi, że mógłbym prowadzić jego sklep. Wiedział, że chcę walczyć o kontrakt w klubie, dlatego pozostawała kwestia mojego zaangażowania. Jak się później okazało, ta decyzja była strzałem w dziesiątkę. Osiem dni po tym, jak otrzymałem tę propozycję, zadzwonili do mnie z Marsylii. Zapytali, czy chciałbym być u nich rezerwowym bramkarzem. Wtedy wszystko zaczęło się zmieniać. Bramkarzem Marsylii B był w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące szesnastego. Później trafił do Reims, gdzie grał regularnie i pokazał swoje ponadprzeciętne umiejętności. Dziś jest bramkarzem Chelsea i jest jednym z najlepszych na świecie. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry FootballTeam. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę. Do usłyszenia.